Hej, hej! Dzisiaj zapraszamy Was na świąteczny odcinek z Overwatcha. I zapraszamy Was na dwie bardzo szybkie gry, ale za to z zimowych map Kings Row i Hanamura.
Myślisz, że są szybkie dlatego, że byliśmy po kakałku i pierniczkach?
Tak. Może.
Skok energii.
Skok energii. Nagrywaliśmy w sobotę, nagrywaliśmy pół niedzieli z nagrywaniem i niestety nie wydarzył się żaden mecz godny odnotowania, zwłaszcza na zimowej mapie. I kiedy przestaliśmy nagrywać, no to akurat wyskoczyły mecze z zimowych map, dlatego oba mecze te są z odtworzenia, ale to nic, przynajmniej mamy okazję coś tam do Was powiedzieć. Zacznijmy od tego, że mimo że to jest świąteczny odcinek, to możecie napisać nam w komentarzach, jak się zapatrujecie na tą kolejkę priorytetową. Jak to się nazywa?
Te tikety?
Tikety priorytetowe, bo my to tak średnio.
Powiemy na B.
Tak, no my to tak średnio, bo wiadomo, jeśli chodzi o rankedy, no to graliśmy zawsze heal heal i tutaj nie było problemu z czekaniem, bo znajdywało szybko mecze, więc tutaj nie będziemy się wypowiadać. Ale na przykład tydzień temu graliśmy rankedy heal DPS i szukało w miarę szybko. Szybko w miarę szukało. 5 minut? 10 minut to był taki max?
No.
No, ale jeśli chodzi o quickie, to w duecie DPS heal to wcześniej, jeszcze tydzień temu też nam szukało właśnie w 5 minut, a teraz jest w 10 minut, ale jak użyjemy sobie tego ticketa priorytetowego, no to mamy te 5, które tydzień temu były normalnie.
Jest 10 minut. 5. Bez niczego.
Więc
Ale za to flex flex jest w minutę.
no flex flex jest w minutę, z tym, że u mnie na 10 meczy gram 7 razy tankiem, 2 healem i 1 depsem.
Naucz się Reinhardtem grać. A ja ciągle na heala. Ja nie gram.
Właśnie nie wiem.
I na łasce <laughs> siedzę.
I na łasce siedzi. Mimo to, że to jest świąteczny odcinek, możecie nam napisać, co o tym sądzicie, bo jesteśmy ciekawi, bo nas to ostatnio troszeczkę, tak nie powiem, zbulwersowało. Bo mam jakieś takie dziwne wrażenie, że ta kolejka została sztucznie wydłużona i dzięki tym ticketom, przepustkom priorytetowym. Niestety nie wiem, jak to się nazywa. Zapomniałam, albo nawet tego nigdy nie przeczytałam, jak to się nazywa sposobem priorytetowy. I już.
I teraz wjazd tego złości z tej bajki Pixara. W głowie się nie mieści.
Ale czemu?
Takie angry.
Grę.
Tak. No tam to jest takie sztuczne wydłużenie i
To na pewno jest sztuczne.
mam wrażenie, że no u nas to <clears throat> te tikety dają radę, ta kolejka priorytetowa daje radę, jeśli się weźmie tą kolejkę priorytetową, ale wtedy to jest, no mówię, taki sam czas jak był tydzień temu bez tego. Więc dla mnie trochę bez sensu, ale to nie nasza gra, więc <laughs> nie będziemy się wtrącać, co tam Blizzard wymyślił.
Dlatego Olua odkurzyła Switcha.
Tak, no w tym czasie to można naprawdę zrobić bardzo wiele rzeczy.
<laughs> Zeldę przejść.
Zeldę przejść, tak, ale na tym direct, jak powiem, zakończmy, bo to jest ostatni filmik przed świętami, jaki ukaże się na naszym kanale. Dlatego ma być tak świątecznie. Dzisiaj, jak już wspomniałam, dwie świąteczne mapy, cztery świąteczne skiny, dwa skiny świąteczne do łaski, zobaczycie. W tym Mario na łasce, tak, to jest nowość. Nie, chwila, nie miałeś chyba świątecznego skina do Zenka, no ale potem była zmiana na świąteczną łaskę, więc się liczy. Zarya to też jest chyba szron z zimowego eventu.
Tak.
No i oczywiście Junkrat. Wiem, ta opona i nos usmalony słońcem może zmylić, ale to jest też zimowy skin. I wracając do tego, że to jest nasz ostatni filmik przed świętami, chcielibyśmy skorzystać z okazji i życzyć Wam, aby te święta, które przypadają w takim dość ciekawym roku, były mimo to zdrowe, przede wszystkim zdrowe, wesołe, abyście zarówno pod choinką, jak i w tych overwatchowych prezentach znaleźli to, co sobie wymarzyliście, ale przede wszystkim życzymy Wam zdrowia, spokoju. Tak,
I wielu patrzy do Cyberpunka.
to jest Overwatch.
No ale patrzy do Cyberpunka się przydadzą. Pod choinką. <laughs>
Nie życzymy Wam patchy do Cyberpunka, życzymy Wam, jeśli gracie na konsolach, konsol nowych generacji pod choinką, wtedy nie trzeba patchy.
Od razu lepiej i rozwiązane.
I wszystko, i problem rozwiązany, tak, niech Mikołaj będzie chociaż raz hojny, za ten rok się należy.
Pamiętajcie, że najlepszy w Spider-Manie jest ten kotek. Tak już będzie Play 5 pod choinką.
Ja mam jakieś dziwne wrażenie, że my z filmiku świątecznego z Overwatcha przeszliśmy do Cyberpunka, a potem do Spidermana i nie wiem jeszcze, gdzie dojdziemy według jakiegoś tam myślenia Maria, ale chodziło mu zapewne o tym, abyście znaleźli wymarzone prezenty pod choinką, a że marzycie o konsolach, to o konsolach. Czy mówisz o Playu? Może ktoś marzy o Xboxie.
O.
No.
Pozdrawiamy takiego jednego z Xboxem.
To tylko jeden.
<laughs>
Nie przyzna się.
Ale ja się przyznam, że dostałem najlepszą grę pod choinkę normalnie. Nie, musiałem otworzyć szybciej, bo to się nie da nie szybciej. No. I od Olui dostałem normalnie Fairy Taila. I polecam. Zaczepista giera.
Tak, Mario teraz siedzi
Łupie.
i gra. Tak, może kiedyś pokażę, jak gra. A nie, bo ty grasz na playu, to możesz pokazać.
Na playu mogę nagrać bez problemu.
Tak, więc też możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć to, jak Mario gra w Fairy Taila na playu. To jest gra...
JRPG.
O! Dokładnie tego słowa mi brakowało, bo nie mam zielonego pojęcia, jaka to gra. Dla mnie to są po prostu takie chińskie bajeczki
Z Japonii.
z Japonii, <laughs> chińskie bajeczki z Japonii, tak, ale jest fajny kotek, są stroje kąpielowe, pewnie zaciekawi co niektórych, więc możecie nam napisać.
Atrybutów jest dużo i dużych.
Tak, jest dużo dużych atrybutów, więc to też nam możecie oczywiście napisać w komentarzach, czy chcielibyście. Oczywiście wiadomo, że to będzie raczej po nowym roku, zobaczyć taką grę na naszym kanale.
I w komentarzach napiszcie, o jakiego kotka chodzi. Podpowiemy, lubię rybki.
Wiedzą, jakiego kotka chodzi, bo ostatnio był przy openingu, no, tam eventowym. Jeju, jakim openingu? Przeglądzie nowości z tego eventu. Tak, z tego eventu.
No był.
Był, tak. Więc ci, którzy uważnie oglądali, będą wiedzieć. A ci, którzy uważnie nie oglądali, to mogą jeszcze raz obejrzeć. Haha.
Ha! I nabijajcie do <laughs> wyświetlenia.
Tak. Nawijać do wyświetlenia, tak, nawijać wyświetlenia. Dlatego właśnie Happy pojawił się na, znowu powiem pewnie openingu, ale nie, przeglądzie nowości zimowej Krainy Czarów, bo Mario jest tak na świeżo, bo jednocześnie gra w tę grę i jeszcze ogląda anime, tak, bo to jest gra na podstawie anime. Pewnie coś jeszcze z tego jest, czego nie wiem, bo nie orientuję się i nie jestem w temacie, ale Mario poleca. Świąteczny filmik, a my już dwa inne tematy niż świąteczne, piszcie nam w komentarzach. Jak pewnie zauważyliście, nie jesteśmy mistrzami w składaniu życzeń. Tak, jak przychodzi co do czego, to mamy totalną pustkę w głowie i mówimy jakiejś rzeczy totalnie od czapy. Dlatego życzymy wam tak prosto, z serduszka, wesołych świąt.
Świąt. Ty, to dlatego jak mówisz, to mam echo?
W Overwatchu?
A nie, wszędzie, teraz mi się odbija, bo mam pusto w głowie.
Chciałam powiedzieć o tą postać z Overwatcha, Echo.
Nie, echo!
Echo.
<laughs> Normalne echo.
Gdzie masz echo?
Ty mówisz, a ja mam echo, bo pusto w głowie.
No. Więc jeszcze raz, zdrowych, wesołych, rodzinnych oraz bezpiecznych świąt.